Cześć wam wszystkim, z tej strony Pan Osinok, wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas na pewien ciekawy odcinek, ponieważ po pierwsze będziecie mieli do zgarnięcia gemy w tym odcinku, więc co robicie? Oglądacie film do końca, moi drodzy, żeby te gemy dostać, więc oglądajcie film do końca. Oprócz tego zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo jeszcze wiem, że ponad 50% z was nie subskrybuje kanału, więc zostawcie suba, moi drodzy, lecimy po 400 tysięcy subskrypcji i w dzisiejszym filmie muszę, moi drodzy, wygrać każdą rzadkością postaci. I jak wiecie, ja, żeby nie było za nudno, no to robię tak, że za każdym razem mam po jednej szansie w takim <laughs> odcinku, a jak mi się nie uda, to lecą gemy dla was, więc moi drodzy, za każdym razem jak mi się dzisiaj nie uda, 80 gemów leci do was, żeby wziąć udział w tym konkursie na te gemy, to będziecie musieli, moi drodzy, napisać komentarz pod tym odcinkiem, subskrybować kanał i w jakimś kolejnym odcinku będą wyniki tego konkursu, moi drodzy. Więc zaczniemy sobie oczywiście od rzadkości, moi drodzy, rzadkiej. Następnie będzie bardzo rzadka, epicka, mityczna, legendarna. Później będzie, moi drodzy, hiper doładowana i później jeszcze jakaś, moi drodzy. Nie biorę pod uwagę tutaj srebrnych, rzadkich skinów, ale weźmiemy sobie jeszcze jedną rzadkość, która jest nowa. Być może część z was już zgadnie, więc możecie napisać w komentarzach, ale zaczniemy sobie od rzadkości zwykłej, więc mogę sobie od razu tutaj popatrzeć, moi drodzy, jakie tu mamy różne skinki i coś po prostu sobie wybrać. I widziałem tutaj skina do Kenjiego. Kenji owocowy samuraj. Szczerze, mógłbym tym zagrać. Mógłbym zagrać Kenjim owocowym samurajem, więc sobie zróbmy tak, wybierzmy Kenji owocowy samuraj i zagrajmy sobie coś. Możemy, oj, to nie chciałbym <laughs> zagrać chyba jednak. Możemy zagrać, o, niech będzie pinballowe marzenia, zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc lecimy z giereczką, jak mi się nie uda, 80 gemów dla was. Tak jak mówię, będziecie musieli napisać komentarz i w tym komentarzu będziecie musieli napisać pewne słowo i za każdym razem jak przegram, to jakieś nowe słowo będziecie musieli napisać, więc dlatego oglądajcie odcinek do końca, żeby po prostu wziąć udział we wszystkich tych konkursach, bo jak napiszecie tylko jedno słowo, a będzie do wygrania na przykład 200 gemów, no to moi drodzy, no nie dostaniecie tych gemów, jak was wybiorę, no bo po prostu nie spełniliście wymagań. Myślę, że logiczna sprawa. Zobaczymy, co nam się uda tutaj zdziałać. No na tych, moi drodzy, jak wiecie, wszystkich dodatkach tutaj od, moi drodzy, tych sushi, no to różnie to wygląda, czasami to idzie lepiej, czasami to idzie gorzej. Dobra, czy ja go porobię? Nie, oczywiście on mnie porobił. Ja nie umiem, nie wiem, Kenji dla mnie to jest jakiś ewenement, ale jest bardzo dobry teraz, bardzo dobry jest, więc fajnie by było się nauczyć lepiej nim grać, bo jest naprawdę spoko, spoko postacią w tym momencie, moi drodzy. Dobra, jakbym zrobił coś takiego, okej, nie jest źle. Nie jest źle, kurde, niestety nie dobiłem tej tary. No zobaczymy, co moi teammateci tutaj zrobią. Może akurat im się uda coś zdziałać, więc troszeczkę gierek dzisiaj zagramy. Odcinek będzie w miarę dłuższy, moi drodzy. No ale myślę, że jak o gemy tutaj walczycie, no to warto sobie obejrzeć, więc ja wam polecam, moi drodzy, oglądać. Okej, nie trafiłem nic, mega.
Tak sobie. No nie, no jak on mnie <laughs> dobił? Myślałem, że stanę pomiędzy tymi atakami. Akurat stanąłem trochę bardziej po prawej stronie, mi dobił tym drugim slashem, więc unlucky, ale może jeszcze Rico coś tutaj zdziała. Rico jest dosyć fajny, bo on, jak wiecie, moi drodzy, dosyć mocno odbija te kulki, więc on jest w miarę spoko. Tutaj jeszcze jakbym sobie porobił tego ziomala, to by było fajnie. Dobra, a tutaj jakbym zrobił coś takiego. Uff, uff, co ja tam zrobiłem, co ja tam zrobiłem, co ja tam zrobiłem, co ja tam... Daj mi piłkę, daj mi piłkę. No daj mi piłkę. Chłopie, czemu ty mi piłki nie dałeś? Co ja w ogóle odwaliłem? Ja zrobiłem triple fraga, widzowie. Ja zrobiłem triple fraga tym Kenjim. Więc co ja gadam, że ja człowieku Kenjim nie potrafię... Dobra, jeszcze zmarnowałem hypera. Jednak nie potrafię, widzowie, grać. Ale czemu ten Rico mi nie podał piłki? Przecież jak on by mi podał piłkę, to byśmy mieli już praktycznie wygraną. Naprawdę, nie ogarniam, czemu on mi wtedy nie podał tej piłki. Lecę sobie na spokojnie do przodu. Zobaczymy, co nam się uda tutaj zdziałać. Ten ziomal, moi drodzy, tutaj niestety nas porobił. Rico może tutaj fajnie podbijać, no nie do końca mu to wyszło tym hyperem, tak szczerze. Coś tam jeszcze zadał nie najgorzej, ale no niestety ten Kenji bije. Ten Kenji dosyć sporo, moi drodzy, bije. Dobra, ta mi podaje, nie podaje mi, nie podaje mi niestety. Dobra, zróbmy sobie coś takiego, zróbmy sobie coś takiego, nic nie trafiłem, unlucky, jeszcze mnie porobił, niedobrze. Ajajajajaj, nie podoba mi się to, ale dobra, podbija jeszcze tam Rico, fajnie, porobimy chyba tą tarę. Ona nie będzie miała ulta, dobra, rozwaliła to wszystko, ale i tak jest mapa rozwalona, więc w sumie mało co to zmienia. Ten jeszcze sobie poodbijał, ale nie, chyba nie poleciało to nigdzie. Chyba to nigdzie nie poleciało, bo to się zatrzymuje po jakimś czasie, z tego co wiem. Dobra, zróbmy sobie coś takiego, pięknie, dobra, nie najgorzej. Zróbmy sobie takie coś. Nie, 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 no nie, najgorzej. Dobra, 80 gemów leci do was, moi drodzy. 80 gemów leci do was. Niestety nie udało się tutaj ugrać tego. No staty też nie miałem za wybitne, więc nie ma co, moi drodzy, tutaj szukać nie wiadomo czego. Nie udało mi się, więc 80 gemów leci do was. Tak jak mówię, musicie napisać pewne słowo i pierwsze słowo klucz, moi drodzy, to jest oni. Po prostu oni, jak oni Kenji, więc musicie w komentarzu napisać oni. Możecie sobie napisać jakikolwiek komentarz i dodać oni po prostu do tego. No i kolejne gemy, no to się dowiecie o kolejnych wtedy, moi drodzy, specjalnych tutaj słowach, które trzeba użyć. Ale dobra, przejdźmy sobie do kolejnej rzadkości, rzadkość bardzo rzadka. I tu mamy skinka, który dopiero co wyszedł, właśnie ten uliczny shade, on jest bardzo rzadki i mi się mega podoba, więc na pewno chciałbym zagrać nim. I zobaczmy, czy jest jakaś fajna mapa. Bez sushi, nie widzę takiej niestety. Kurde, no ja nie chcę grać tych sushi, ja nie chcę grać tych sushi, a to jest mega fajny skinek, no chyba że te sushi zagramy, ale to trochę bez sensu grać sushi postacią bez sushi. No ale moi drodzy, czy mamy jakiś wybór? <laughs> Dobra, spróbujmy solo. Spróbujmy solo, no na solo tyle dobrze, że musi być top 4, oczywiście, no bo wtedy jest zaliczone to przez grę jako wygrana, więc zobaczymy. Gram postacią bez sushi. No nie jest to za mądry wybór, ale no chciałem specjalnie tym skinkiem, bo po prostu mega mi się podoba, jest za 79 gemów, bo ostatnio go nawet kupowałem, a jeszcze nie miałem jakoś za bardzo okazji go... Nie no, ja to zaraz zginę, człowieku. Nie miałem za bardzo jeszcze okazji go przetestować, więc myślę, że spoko okazja.
No troszeczkę lipa, troszeczkę lipa tutaj, ale dobra, spróbujmy, moi drodzy, sobie zebrać kolejny. Jakoś tam może <laughs> później zbierzemy jakimś cudem właśnie ulcika, bo jak zbierzemy ulta, to będzie w miarę spoko, tylko za bardzo nie mam jak, bo właśnie wszyscy tutaj odbijam te kulki tymi Rico i tak dalej. To jest trochę problematyczne. Tutaj mamy Rico, tutaj mamy Rico, moi drodzy. Dobra, no i oczywiście Rico mnie porobi. Dobra, bez sensu, człowieku. Kolejne 80 gemów leci do was, 160 gemów leci do was. Teraz, moi drodzy, żeby zdobyć te gemy, musicie napisać spray, więc kto napisze spray w komentarzu, będzie mógł zdobyć kolejne gemy. Dobra, przechodzimy do rzadkości epickiej. Bardzo szybko to nam poszło z tego, co widzę. Rzadkość epicka, moi drodzy, rzadkość epicka, mamy taką. No tutaj mam bardzo wiele możliwości, tak szczerze, bardzo wiele możliwości. Myślę, że wybiorę sobie taką postać, która będzie w miarę spoko właśnie z tymi dodatkami. Okej, dobra, widzę Asha. Ash jest w miarę fajny z tymi, moi drodzy, sushi, więc Ash pizz do piecy albo Ash piniata. Mogę sobie wziąć coś takiego, więc sobie tak zrobimy. Znajdziemy sobie zaraz Asha i weźmiemy sobie właśnie któryś z tych skinów. Aha, ja nie mam do niego sushi, no nie, no naprawdę. Następnie, moi drodzy, zagramy sobie magmową Mandy. Magmowa Mandy myślę, że będzie w miarę spoko na nokaucik, właśnie na tą mapę, która jest bardzo otwarta, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już sobie tutaj szukam, moi drodzy, Mandy i spróbujemy nią zagrać giereczkę, tylko gdzie ja ją mam. Dobra, udało mi się znaleźć Mandy, wybieramy sobie, moi drodzy, to, okej, dobra, lecimy, mam Hypera, mapa fajna, zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie ma tutaj na szczęście tych sushi, więc to jest o tyle spoko. No i let's go, let's go, zobaczmy sobie właśnie, co nam się uda tutaj, moi drodzy, zdziałać. Zobaczymy, jakich teammateów też nam da, no bo specjalnie nie gram z klanowiczami, bo jakbym grał z klanowiczami, moi drodzy, to bym wszystko wygrał, a nie o to chodzi. Jak przegrywam, to jakieś gemy są dla was, więc myślę, że fajna akcja. Dobra, spróbujmy sobie tutaj porobić jakiegoś przeciwnika. Jest Edgar, który będzie na pewno na któregoś z nas polował. Ten nasz kolcik jest lekko chory psychicznie, że on tak wysoko podchodzi. Wiedziałem, że on zaraz zginie. Ale dobra, porobiłem przynajmniej dzięki temu Edgara, więc ten Edgar też za mądry tutaj nie był. Jest, moi drodzy, Brock i jest tutaj Piper do naklepania. Mam nadzieję, że nasza Piper nie będzie tak głupia. Okej, dobra, fajnie, żeśmy akurat tam w miarę polecieli, bo ta Piperka tam w miarę ładnie pocisnęła. Dobra, porobiłem jeszcze. Ulta sobie akurat zostawię. No i spróbujmy tego Brocka. Myślę, że to nie będzie jakiś większy problem, żeby go porobić. Bardzo ładnie. Dobra, Piperka ogarnia, to mi się podoba. Piperka ogarnia. Zrobimy sobie szybkiego, moi drodzy, ulcika. Kogoś trafiłem nawet dwóch, <laughs> trafiłem nawet dwóch. To bardzo ładnie wyszło. To bardzo ładnie akurat wyszło, że ja trafiłem aż dwóch, więc spoko. No ten kolcik znowu jest odklejony. No wy widzicie, co on robi. On, widzowie, jest jakiś chory psychicznie. Dobra, spróbujmy Piper. Piper trafiona, bardzo dobrze. Odklejona strasznie ona była akurat, że Nie uciekła, skoro mogła na spokojnie uciec, więc nie wiem, co ona odwaliła. No tu mamy Edgara, którego no może nam się uda naklepać, ale no nie wiem, może być lekki, lekki przypał. Zobaczymy, możemy sobie jeszcze kliknąć to, żeby przez ściany go tam trafić. Okej, nie udało się oczywiście. No nasza Piper ma Hypera, więc szczerze mówiąc wątpię, żeby ona nie uciekła od niego, skoro ma Hypera, więc jak on podskoczy, no to ja pewnie padnę, ale ona powinna przeżyć, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało oczywiście. Dobra, udało mi się zrobić coś takiego, zróbmy sobie coś takiego, bardzo ładnie. Mamy zwycięstwo, moi drodzy, więc epicki skin zaliczony. Nie ma tutaj gemów dla was, lecimy z mitycznym. No tu już nie mamy za dużego wyboru, bo tych skinów jest mało, więc przynajmniej fajnie, bo nie muszę <laughs> szukać nie wiadomo jakiej postaci. Więc lecimy ze skinem mitycznym, już sobie sprawdzamy, co tu mamy ciekawego. Szczerze mówiąc, mógłbym wziąć tutaj Brock Zeusa. Myślę, że Brock Zeus byłby tutaj bardzo fajnym wyborem, bo również mógłbym zagrać na tej mapie, więc można wziąć jak najbardziej Brock Zeusa, moi drodzy, więc lecimy. Przy okazji też bardzo ładny skinek, no i później będziemy mieli jeszcze, moi drodzy, legendarną rzadkość, hiperdoładowaną rzadkość i jeszcze jedną rzadkość. No, może niektórzy z was wpadną na nią, może nie, jestem ciekaw, więc jak ktoś już wiedział od początku, to mam nadzieję, że napisał jakiś komentarz, zobaczymy, ile ludzi odgadnęło, o jaką rzadkość mi tutaj chodzi. No, skinek bardzo ładny, podoba mi się Brock Zeus, naprawdę mega spoko skinek. Zobaczymy, czy uda nam się tutaj coś zdziałać oczywiście tym Brockiem. Postacie widzę, że nam dobrało w miarę też ciekawe, więc o tyle spoko. Spróbujmy sobie tutaj porobić tą wariatkę, co jest na midzie, ale widzę, że może być problem. W miarę fajnie tutaj mamy randomów, postacie mają nie najgorsze. Czy uda nam się z nimi wygrać? No to już jest, widzowie, druga rzędna sprawa. Piper w miarę tam ogarnęła, żeśmy wywalili ich Piperkę, więc dobrze, żeby nasza Piper teraz za szybko nie padła, to by było fajnie. Oni mocno nas podjeżdżają, to akurat uważam, że nie jest najlepszy pomysł, tak szczerze. Tutaj na tej mapie lepiej wyczekać i później dopiero się w kogoś wbijać, niż jakoś specjalnie puszować, bo to nigdy za dobrze nie wychodzi. Dobra, ona oczywiście sobie zmarnowała ulta, bo jest odklejona. Ja sobie spróbuję tutaj podejść i zaraz może walnąć ulta, co by nie było najlepszym, znaczy najgorszym rozwiązaniem. Padł ten Brock, tutaj ona też nie wyjdzie z tego. Bardzo dobrze, moi drodzy, dobijamy ich i mamy pierwszą rundę wygraną. Dobra, jeszcze raz trzeba to powtórzyć. Nie ma kolejnych gemów dla was, nie ma gemów za darmo, widzowie. Chociaż i tak macie 160 gemów do wygrania w dzisiejszym <laughs> odcinku, ale żebym nie rozdał za dużo, tak, żebym nie rozdał za dużo, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Spróbujmy sobie tutaj... Ujujujujuj, ale miałem loa, ale miałem loa. No tutaj było blisko, tutaj było naprawdę bardzo blisko. Spróbujmy sobie to wygrać. Gdzie my mamy przeciwników jakiś? Dobra, tam się kampią. Tego Broka bym znokautował. Brok na Broka, no to powinienem wygrać, tak szczerze. No chyba, że jakiś odklejony jestem, ale no raczej powinien być win. Dobra, Piper wygrana, Piper, trafiłem Broka, on już ma Hypera. Ja mam prawie Hypera, dosłownie milimetr mi brakuje. Nasza Piper zginie tutaj, raczej na 100%. Wątpię, żeby nie zginęła. O kurde, o kurde, o kurde, dobra, tutaj było blisko. No jesteśmy 2 na 2, jesteśmy 2 na 2, więc możemy wygrać. Zmarnował on Hypera tak naprawdę. Ja jeszcze tego Hypera mam, Więc może mi się uda coś tutaj wykombinować. Trafiłem go tam, nie wiem, czy go trafiłem tą drugą rakietą, nie trafiłem go tą drugą rakietą, ale dobiłem go. No i została tylko Belle na Mandy. Proszę, weź idź mida i użyj ulta, użyj mózgu przede wszystkim. No i co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Dobra, nieważne, Absolute Cinema, dziękuję bardzo. Wykierowana, <laughs> koniec, ale już się bałem, bo ona auto-aimem strzela. Jak te strzały przychodzą dosłownie zaraz obok, to na 90% jest to auto-aim, więc bałem się, że się nie uda, ale na szczęście wygraliśmy, więc bardzo fajnie, moi drodzy. Przechodzimy sobie do rzadkości legendarnej. Legendarna rzadkość, moi drodzy, i mamy tutaj, no, jeszcze mniejszy wybór, znaczy ja mam 9 skinów tylko. 8-bit Virus. 8-bit Virus brzmi ciekawie. Mamy Królową Mrozu Amber, dobra, Nocny Mechakrut, Przeklęty Kenji Oni, też by to mogło być, ale nie, 8-bit Virus, widzowie, to jest taka legenda tego kanału przecież ten skin. No muszę 8-bit Virusem i szczerze mówiąc mógłbym zagrać dalej na tym trybie, bo w miarę mi się fajnie gra, zróbmy sobie coś takiego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten właśnie tutaj też nie jest taki najgorszy, moi drodzy, ten 8-bicik, więc jestem ciekaw. Postacie mają oczywiście dobre, my też mamy nie najgorsze, jakieś osoby z rangą legendy, więc może być ciut ciężej. Zobaczymy, jak tu się tutaj to rozegra wszystko, ale myślę, że jakieś tam szanse oczywiście, moi drodzy, mamy, więc najlepiej by było, jakbym sobie właśnie załadował ulcika. Jak sobie załaduję ulcika, to już wiem, że będzie spoko. Fajny tam damage poleciał, Angelo już porobił jednego ziomala, więc naprawdę spoko. Tego na niego też w miarę tam poobijałem. Piper jeszcze tam próbuje go trafić. Jak ja bym tam podjechał go, to myślę, że to by było nie najgorsze rozwiązanie, bo on ma dosłownie 800 życia, więc myślę, że bez problemu powinniśmy sobie tutaj z nim poradzić. Dobra, oczywiście spychamy ich do rogu, no tutaj można wychodzić, moi drodzy, ulta mamy na kolejną rundę. No nie, no klepiemy ich, klepiemy ich, nie ma co gadać. Dobrze mi idzie z tymi randomami, naprawdę dobrze mi idzie, podoba mi się to. Rzućmy sobie tutaj ulcika, on mi da troszeczkę boosta, da nam jeszcze jakiś większy, moi drodzy, tutaj damage, więc nie najgorsze. Oczywiście ten Nani tego nie zniszczył, no bo aż tyle damage'a to on nie bije. Jakiś tam damage znowu zadałem, jakbym jeszcze miał hypera w tej rundzie, to już w ogóle to by było dosyć mocne. 1 za 1 na razie z fragami, bo tam porobili naszą Piperkę, ale ich Piperka też padła, więc przynajmniej tyle, moi drodzy. Spróbujmy sobie... Aj, niestety myślałem, że się uda tutaj coś zdziałać. Mocno kampią tam, bardzo daleko stoją, więc ja też nie chcę za bardzo, wiecie, się wychylać, no bo po co, skoro możemy na spokojnie sobie pobijać. Mam już prawie, że kolejnego ulta. Nie wiem, dlaczego ten mój ziomal aż tak tutaj mocno cisnął, przez co, moi drodzy, no niestety, ale mamy lekki problem. Czy mi się uda tutaj, moi drodzy, zdziałać coś samemu? Może być to problematyczne, ale może się też to udać, zobaczymy. Dobra, tutaj zróbmy sobie coś takiego i tutaj, dobra, pięknie, no moi drodzy, wykierowane. 8-bicik wirus legendarny zrobił oro. No tutaj powiem wam bardzo ładnie, 4-0 staty, no coś pięknego, coś pięknego, coś myśmy tutaj ugrali.
Więc bardzo mi się to podoba. Kolejne zwycięstwo wlatuje na moje konto, ale 160 gemów jest nadal dla was. 160 gemów jest nadal dla was, moi drodzy. Przejdźmy sobie do hypercharge'owych skinów. Hypercharge'owych mamy 5, no i mamy tutaj 3, którymi są do Rico. No i oczywiście takim Rico, moi drodzy, sobie zagramy. I tego Rico mamy tutaj. No <laughs> gdzie go zagramy? Zagramy go na solo, no bo właśnie są te, moi drodzy, odbijające się wszystkie kulki. Mapa sprzyja dla takiego Rico, więc zobaczymy, czy uda mi się właśnie zająć te top 4. Jeżeli nie, no to kolejne 80 gemów dla was, czyli już będziecie mieli 240 gemów do wygrania w tym odcinku. A jeszcze kolejne gemy możecie, moi drodzy, zgarnąć, bo to nie jest ostatni skin, dokładnie jest to przedostatni, więc może jeszcze coś tam ugracie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, coś tam poobijałem, nie najgorzej. Spróbujmy sobie tutaj jeszcze coś ogarnąć. Dobra, boję się trochę tego Mortisa, tak szczerze. Naprawdę się go boję, bo on ma tutaj ten gadżet taki. Dobra, w miarę mi to powychodziło. Dobra, coś tam żeśmy go poobijali. Dobra, jakbyśmy zrobili sobie jakoś tak. Podbijali to wszędzie. Dobra, on ma gigaloa. Ma gigaloa, ale nie wiem, czy mi się uda po prostu tak podbijać kulki, żeby on padł. To może być właśnie... O, dobra, udało się. No te kulki lecą w każdym kierunku, więc to jest właśnie ten plus tego Rico, że on tutaj jest w miarę spoko. Jeszcze jakbyśmy sobie zebrali właśnie kolejne power cube'y, to by było dosyć fajnie. Zobaczymy, czy nam się tutaj, moi drodzy, uda jeszcze właśnie jakieś power cube'y pozbierać. Mamy 5, więc wydaje mi się, że dosyć spoko. Nie chcę też stać tak zamknięty pomiędzy jakimiś różnymi przestrzeniami, bo to właśnie nie jest za dobre. Wtedy mnie mogą właśnie jakieś inne Rico skontrować, czy nawet jakieś inne postacie. Dobra, no tutaj szczerze mówiąc ten kolega ma lekki przypał. Ja się mieszczę w miarę fajnym miejscu. Czy tutaj kogoś mamy? Nie ma tutaj nikogo. Tutaj mamy tego Mortisa jakiegoś z Leonem. Spadł z rowerka chłopak. Tutaj jeszcze ten Leon dostaje. No ja dosyć mocny damage tam klepie. Top 6 jesteśmy, więc jeszcze dwie osoby muszą paść i, moi drodzy, mamy to. Będziemy mieli wtedy już zaliczony ten challenge. Pięknie top 4, więc challenge zaliczony. Możemy sobie jeszcze tutaj poodbijać to w taki sposób. Kulki <laughs> poleciały wszędzie, gdzie się dosłownie da, więc fajnie to poszło. Kolejnego ziomala porobiłem. No fajnie jakbym miał gadżet, fajnie jakbym miał gadżet, więc ja za bardzo sobie tutaj nie będę, moi drodzy, gdzieś wychodził. Poczekam te 10 sekund i spróbuję znokautować przeciwnika, ale powiem wam, że ten Rico no to mega się puszuje na tym solo, naprawdę. Bardzo fajna mapka do puszowania tego Rico. Gdzie my mamy jakiegoś oponenta, ja od razu w niego wchodzę i po prostu klikam gadżet, więc zobaczę, czy mi się uda. No niestety 7 par cubów miał, no ciężko, żebym bazę naklepał, ale drugie miejsce jest, więc oczywiście zalicza mi to zwycięstwo i przechodzimy do ostatniego skina w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. I uwaga, uwaga, jaka jest to rzadkość? Już wam pokazuję, moi drodzy, jest to jedyny taki skin w grze aktualnie, czyli Hyperionowy Colt. Jest to skin, który się upgrade'uje. Nie wiem, jak on się dokładniej nazywa, moi drodzy. Zobaczcie, to jest przebranie, nie wiem, no nie wiem, ale wiecie, o co chodzi. To jest osobna rzadkość, to jest osobna rzadkość, moi drodzy. Mamy na razie tylko jeden taki skinek. No i oczywiście sobie nim zagramy. Najlepiej by było na jakimś hejście, ale hejsta nie ma.
Możemy zagrać na kurde, nie no, na chodzownię średnio moim zdaniem. Możemy zagrać na... Czy mogę zagrać na solo? Teoretycznie mógłbym, bo ja niszczę wszystkie ściany, bym zrobił całą pustą mapę. Dobra, spróbujmy to solo. Spróbujmy to solo, jestem ciekaw, co z tego wyjdzie, moi drodzy. Solo, Coltem, 1000 plus, z mocami wasabi i najrzadszym skinem, znaczy może nie najrzadszym, ale jedynym takim skinem w grze to na pewno. Więc czekamy na kolejny sezon Ranked Passa, który będzie już niedługo i wtedy, moi drodzy, zobaczymy, czy będą jeszcze jakieś takie fajne skinki. Ja na pewno sobie kupię, więc oglądajcie mój kanał i będziemy mocno puszowali wtedy też rankedy. W tym sezonie mocno puszuję, bo już mam legendę i chciałbym sobie dobić właśnie Mastera dwójkę. W przyszłym sezonie myślę, że mniej będę grał rankedów, bo będzie ten czwarty, ostatni sezon, a w piątym, czyli jakby za 2 miesiące, wtedy dosyć sporo pogramy, no bo będzie oczywiście nowy karnet i będę puszował również w tym nowym karnecie jakieś wyższe rangi, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, na razie sobie fajnie tutaj, moi drodzy, <laughs> zbiliśmy połowę mapy, więc sobie niszczymy mapy po prostu. To jest taki tryb, trochę mi to przypomina, moi drodzy, ten tryb z Godzillą, co było, co trzeba było te budynki nokautować, więc dosyć spoko tryb, podoba mi się. Robimy pustą mapę, żeby mi się tutaj nigdzie te kulki nie odbijały, bo po co mają mi się odbijać, skoro mogę znokautować całą mapę. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze jedna osoba musi paść. Jedna osoba musi paść i trzeba uważać <laughs> tutaj na jakiegoś ulta Lili, który lata po mapce, bo może być to lekko problematyczne, ale widzę, że się już skończył. Tam po prawej stronie było widać, że właśnie przestało się to odbijać w pewnym momencie. No ja nokautuję całą mapę, człowieku. Ja normalnie nokautuję całą mapę. Nie ma tutaj normalnie chodzenia po tej mapie. Mogę jeszcze sobie, o, gadżetem właśnie pomóc. Nie wiem, dlaczego wcześniej nie klikałem, tylko czekałem, aż mi się odnowi atak, skoro mogłem bez problemu sobie tak zrobić. Top 3 jesteśmy, Kolcik nokautuje całą mapę, więc powiem wam, że pięknie to wygląda. Jeszcze może uda nam się wygrać, śmiesznie by to <laughs> wyglądało, ale jeszcze nigdy nie widziałem tak pustej mapy, moi drodzy. Właśnie tej oczywiście, bo <laughs> zazwyczaj to tu jest tyle ścian, a tu pół mapy dosłownie zniszczyłem. Jakiś nowy challenge odkryłem, zniszcz całą mapę challenge czy coś takiego, więc śmiesznie to wygląda. Gdzie my mamy tego Rico? Ten Rico się tam kampi, gdzie są, moi drodzy, wszystkie te ścianki. O dobra, ja mam tylko 700 życia? Jakim cudem mnie to aż tyle poobijało? Wytyfy w ogóle, dobra, wiem, że tu jest Lili. No ta Lili będzie chciała mnie ultem poczęstować, ale no jej się nie udało poczęstować mnie ultem. No nie! Co tu było? Ja myślałem, że ona mnie trafiła. Nie! Nie, naprawdę, akurat się zrespiła w tym miejscu. No dobra, drugie miejsce tak czy siak zaliczam i to moje wyzwanie, moi drodzy. Więc 160 gemów macie do wygrania w dzisiejszym odcinku, czyli dwie osoby zgarną po 80 gemów. Jakie słowa klucz macie napisać, no to wiecie, więc piszcie komentarze i będą wyniki w jakimś kolejnym odcinku. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć!